Witajcie na Krupówkach. Chyba każdy, kto przyjeżdża do stolicy Tatr, przyjeżdża tutaj po to, żeby zasmakować piękna gór. Sam mam na to wielką ochotę, ale nie czuję się tutaj zawodowcem. Jak wybrać się w góry, żeby zrobić to w sposób bezpieczny? Z tymi pytaniami udam się pod najbezpieczniejszy adres w Zakopanem, na Piłsudskiego 63A, gdzie mieści się Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. TOPR został założony w 1909 roku jako czwarta tego typu organizacja na świecie. Od samego początku ratownicy nieśli pomoc turystom i taternikom. Nasz dzisiejszy gość to Staszek Krzeptowski-Sabała, prawdziwy as ratownictwa górskiego. Operator drona, medyk, nurek jaskiniowy. Zasłużony uczestnik wielu wypraw. Do kogo, jeśli nie do niego, miałbym się zwrócić z pytaniem o zasady bezpieczeństwa w górach? Cześć Staszek.
Cześć!
Mam nadzieję, że w porę przypadłem, bo widzę, że gdzieś wyjeżdżasz.
Wiesz co, no jadę.
Słuchaj, powiedz mi to szybciutko, co byś poradził takim ceprom jak ja, żeby wyszli w górę, ale zrobili to w sposób bezpieczny?
Przede wszystkim się przebierz, stary.
No ale przecież mam kurtkę ciepłą.
Popatrz, jakie ty masz buty.
Ach, badam twoją czujność, mam buty tutaj. Ale chyba temat bezpieczeństwa to jest dość rozległy temat.
Stary, to jest temat jak cała Chochołowska, do której jadę. Chodź, to przegadamy po drodze.
Świetny pomysł. Jakie są najczęstsze błędy, które popełniają turyści przyjeżdżając do Zakopanego i wychodząc w góry?
Najczęstszym błędem niezastanowienie się nad tym, gdzie się idzie i jakie warunki mogą nas spotkać, nie?
Wychodząc w góry trzeba jednak wziąć plecak, trzeba do tego plecaka wziąć coś. No właśnie, co by się przydało na taką wędrówkę?
Dobre buty, nie? Takie, które raz, że muszą mieć jakiś ten protektor, żeby się nie ślizgały, ale też muszą być odpowiednio wysokie. Muszą być odporne na to, żeby się nie przemoczyły. No, na pewno trzeba się ubrać cieplej niż nam się wydaje, nie?
Czyli na cebulę, tak?
Zabranie, no właśnie, żeby była ta warstwa odprowadzająca pot z ciała, żeby była ta warstwa dająca nam poduszkę powietrza dookoła ciała, która grzeje, i żeby była ta warstwa, która chroni nas przed wiatrem i deszczem czy śniegiem. Trzeba zabrać rękawiczki, na pewno dwie pary.
Ja już mam coś takiego w głowie, że no z jednej strony jest to rozsądne i słucham tego z zaciekawieniem, ale z drugiej strony mówię, przecież ten spacer potrwa godzinę. Co może mi się stać? I to jest chyba zgubne.
To jest zgubne, tak, bo może się stać chociażby to, że się zgubisz.
Po prostu zabłądzisz z różnych powodów, bo gdzieś przegapisz szlak, gdzieś odejdziesz i wystarczy, że zostaniesz na parę godzin w takim terenie, zestresowany, bez jedzenia, bez czegoś ciepłego i masz duży problem.
Co ciebie skłoniło do tego, żeby wstąpić do TOPR-u?
Wiesz, ja po tych górach chodzę od dzieciaka i zawsze ci ratownicy to byli, wiesz, to byli ludzie tacy wow, nie? No i chodząc gdzieś po tych górach, tak człowiek myślał, że fajnie by było móc też się jakoś tam rozwijać, a jednocześnie pomagać ludziom.
A masz takie akcje, które gdzieś tam zapadły ci w pamięć?
No na pewno takie rzeczy, które mi zapadły w pamięć, to były akcje, gdzie musiałem pomagać swoim kolegom. Miałem nieprzyjemność brać udział w dwóch takich akcjach i one je będę pamiętał na pewno do końca życia.
Ależ tu jest pięknie. Nie sądziłem, że zimą samochodem wywieziesz mnie w tak przepiękne miejsce.
No widzisz?
No, a wy tych sprzętów to naprawdę macie całe mnóstwo.
Ładnie. No jest tego trochę. No, mamy od śmigłowca, poprzez kłady, skutery, sześciokołowce, auta terenowe, auta cywilne, takie zwykłe.
Mhm. No właśnie, powiedz mi, jaki musi być idealny samochód do waszej pracy?
No nie ma idealnego, nie? Nie ma idealnego, bo każde auto jest do czego innego, nie? Kładem nie pojedziesz po drodze publicznej, terenówką nie pojedziesz daleko, do osobówki nie wsadzisz noszy, więc wiesz, staramy się dobierać sprzęt do tego, czego akurat nie potrzebujemy, nie?
A jest miejsce na samochody elektryczne w waszej służbie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Przydają się, kiedy trzeba podjechać na taki patrol jak my dzisiaj. Nie smrodzi, nie hałasuje. Wiesz, to dla turystów jest też duża, duża zaleta, nie?
A jak radzicie sobie z ładowaniem samochodów elektrycznych?
One mają całkiem spory zasięg. Mają rekuperację, czyli wiesz, tutaj w górach to jest dobra rzecz, bo jak wysoko wjedziesz, to później nisko zjeżdżasz, a one podczas zjazdu odzyskują energię, także to dużo daje, wiesz, to robi fajną robotę.
Słuchaj, dość już o samochodach. Są takie piękne okoliczności przyrody, że musimy się przejść.
Przejdźmy się kawałek, dobry plan.
No tak, ale patrzę na te góry i nie dziwię się, że w takich okolicznościach przyrody można zapomnieć o bezpieczeństwie.
Oj, można. No wiesz, płaska dolina usypia, nie?
No, to strasznie tak, ale powiedz mi, to w takim razie w jakie rejony się nie można zapuszczać? Nie powinniśmy się zapuszczać?
Tam, gdzie nie możemy iść, nie pójdziemy, <laughs> ale pokażę Ci to z powietrza, nie? Ale zwróć uwagę tutaj nawet na to, co widać, nie? Łagodne zbocza poprzecinane stromymi żlebami. I wyobraź sobie, że teraz wychodzi ktoś tym łagodnym zboczem, gubi orientację i przez przypadek wchodzi w taki stromy żleb, spada z lawiną i to jest moment, nie? Dlatego trzeba się trzymać jednak raczej dolin, mniej stromych stoków i idąc wyżej na pewno trzeba wiedzieć, gdzie się idzie, jak ocenić ryzyko, jak ocenić zagrożenie. Trzeba wiedzieć, jak wrócić, trzeba być przygotowany na taką sytuację, kiedy musielibyśmy dłużej zostać. Niekoniecznie nam się musi coś zdarzyć. Możemy trafić na kogoś, kto ma wypadek i trzeba będzie z nim zostać i mu pomóc, tak?
To potrzebuję pomocy.
Więc jeżeli mało wiemy, trzymajmy się dolin. Nie widzisz, tam łatwo wyjść, ale jak zgubisz orientację, wchodzisz w eksponowany teren, to jest chwila i możesz spaść z lawiną. Trzeba bardzo uważać. Chodź, bo ci chyba zimno, co?
Wiesz co, moje górskie buty i górskie dżinsy są fajne, ale na chwilę.
<laughs> Górskie spodnie. Teraz rozumiesz?
Tak.
A widzisz? No. No chodź, przejdziesz się trochę po śniegu.
Nie, nie, zostawiam to, wiesz.
<laughs> Zobacz. Chodź, idziemy. Jeszcze mamy latanie przed sobą.
Zobacz, jak to się niesamowicie zmienia.
No.
Kiedyś liny konopne, kije bambusowe, a dzisiaj niesamowicie skomplikowany i nowoczesny sprzęt.
Chociaż czasami to wygląda jak zabawki, ale nie używamy niczego, co nam nie jest absolutnie konieczne, nie?
Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, że TOPR korzysta z tak nowoczesnego sprzętu, ale róbmy wszystko, żeby nie musiał TOPR z tego sprzętu korzystać na co dzień. Wędrując po górach, przygotowując się na takie spacery, róbmy wszystko, żeby właśnie odbywało się to w sposób bezpieczny, bo przygotowując się dobrze do takiej wędrówki, tak naprawdę oddajemy szacunek tym ludziom, którzy muszą nas później ratować. A teraz myślę, że jest dobry czas, żeby coś ciepłego wrzucić na ruszt i znaleźć jakieś dobre góralskie jadło.